It's not a game, it's a rage thing.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie i ja Was witam oczywiście w nowym filmie. Jestem, kochani, dzisiaj w sklepie K I K. Jak widzicie, pojawiły się nowe dekoracje już na jesień. siedem złotych, taka przepiękna dekoracja do zawieszenia z liśćmi. I tutaj obok serce z sowami za osiemnaście złotych. Też bardzo fajnie to wygląda. Sowy nieodłączny element jesiennych dekoracji. Taka zawieszka dziesięć złotych z sowami, dekoracja do zawieszenia na przykład w przedpokoju za piętnaście złotych, na przykład w wiatrołapie albo w innym pomieszczeniu, w którym witamy osoby, które przychodzą do naszego domu. Zanim przejdę jeszcze do innych dekoracji, to pokażę Wam bardzo ładne rośliny. Tutaj mamy za trzydzieści złotych roślinki oczywiście w doniczkach. Obok też bardzo ładna za trzydzieści złotych. Obok trawy niestety ta trawa nie ma w ogóle ceny. I tutaj obok jeszcze są takie delikatne za dwadzieścia pięć złotych. Też bardzo fajnie to wygląda. Dostępne w różnych doniczkach. Taki większy trzydzieści złotych. Tutaj też mamy fajne. Powiem Wam, że niektóre to wyglądają jak prawdziwe. I tutaj mamy cenę trzydzieści pięć złotych. Niestety słabo widoczna cena, troszeczkę się światło odbija, ale tutaj już dokładnie widać. Także trzydzieści pięć złotych. Obok bardzo ładne drzewka. Także myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o wybór, w Kiku jest chyba największy wybór tego typu dekoracji. I tutaj sobie sprawdzę cenę sześćdziesiąt złotych. Także no dosyć spora kwota za taką roślinkę. Wiecie co, nie mam porównania do cen w innych sklepach. trzydzieści złotych. I tutaj mamy takie ogromne.
sto dwadzieścia złotych. Dostępne są również trawy wysokie, różnokolorowe, takie jak ta, czterdzieści pięć złotych. W Tedi można kupić takie trawy na sztuki. Z tego co pamiętam, to chyba siedem złotych za, za taką, wiecie, gałązkę. Tutaj mamy też taką nawet dosyć sporą roślinę w doniczce i tutaj mamy cenę dziewięćdziesiąt złotych. osiemnaście złotych, taka niewielka trawa. I kochani, jestem tutaj przy dekoracjach już na jesień. Oczywiście koce w kolorach jesiennych za piętnaście złotych. Bardziej takie przygaszone kolory. Tutaj mamy poduszki, takie niewielkie. Cena takiej poduchy to dziewięć złotych. Oczywiście jest to taki wypełniacz, natomiast tutaj obok niewielka, ale zobaczcie, jak, jaka fajna poduszka za dwanaście złotych z lisem. Szkoda, że nie są to poduszki takie, wiecie, normalnych rozmiarów, bo no, taka malutka to troszeczkę nie, nie. Wolałabym zdecydowanie większą. I tutaj mamy jeszcze takie figurki. Cena za taką figurkę osiem złotych. Wiewiórka również osiem złotych. I tutaj mamy takie lisy. Lis kosztuje dwadzieścia złotych. Bardzo fajnie wygląda też. Lampiony w różnych kolorach, różne rodzaje. Tutaj mamy za osiemnaście złotych lampion z takich kawałków drewna. Ten dwadzieścia pięć złotych. I tutaj obok grzyby do postawienia, takie nawet dosyć spore. Akurat tutaj są dostępne dwa rodzaje. I tutaj mamy cenę piętnaście złotych. Także piętnaście złotych taki właśnie grzybek.
I takie liście w woreczku osiem złotych. Bardzo ładne małe dynie w kolorze różowym. Taki róż wpadający może w brąz. Bardzo fajne są, podobają mi się. dwanaście złotych. Tutaj mamy świece również dwanaście złotych. Wzorowane na drewnie. Tutaj mamy w kolorze brązowym. Sowa siedem złotych. Taki liść w różnych kolorach osiem złotych. I tutaj jeszcze mamy troszeczkę większe świece i taka większa kosztuje piętnaście złotych. I też dostępne są dwa kolory. Tutaj mamy taką dosyć sporą figurkę za trzydzieści pięć złotych. I taki duży lampion. I ten lampion kosztuje czterdzieści złotych. Tutaj zwróciłam uwagę na te kubki o dość fajnym kształcie. I cena za taki kubek dwanaście złotych. Takie zwykłe osiem złotych. Miseczki różnego rodzaju, różne wielkości. Ta kosztuje osiemnaście złotych. dziewięć złotych. I tutaj już mamy serca z gałęzi, takie nawet dosyć dużych rozmiarów, za czterdzieści złotych. Bardzo ładnie wyglądają.
I tutaj mamy za osiem złotych takie drewniane, drobne listki. Takie liście za pięć złotych. pięć złotych muchomorki i dziesięć złotych takie jabłka. Dostępne są różne kolory. Tutaj mamy dziesięć złotych. osiemnaście złotych natomiast takie większe. I tutaj też mamy dynię za dwanaście złotych. Jestem już tutaj na troszeczkę innym dziale, głównie takim do sprzątania i tutaj mamy różnego rodzaju rzeczy. osiemnaście złotych za taki komplet myjek. Te myjki są bardzo fajne. Ja akurat kupowałam w Pepco. Tutaj mamy cenę dwanaście złotych za dwie sztuki. Są dostępne różne kolory. Tutaj akurat wzięłam dwie sztuki. I tutaj też mamy jakieś myjki za siedem złotych. pięć złotych, cztery złote. Ściereczki, taki komplet za piętnaście złotych i dostępne są różne kolory. Tutaj akurat mam z granatem piętnaście złotych takie ściereczki. Tutaj widzicie brąz, róż, no i ten granat. I tutaj jeszcze mamy takie zestawy ścierek i ten komplet kosztuje dwadzieścia złotych. Jestem już na dziale z ubraniami. Tutaj oglądam koszule nocne. Taka kosztuje trzydzieści złotych. No to, natomiast tutaj obok w takie kolorowe grochy. Tutaj mamy już cenę trzydzieści pięć złotych. Ta jest bardzo ładna, taka biało-niebieska. I tutaj mamy cenę trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych również kosztuje taka koszula nocna ze Snoopym. I tutaj obok spodnie dwadzieścia pięć złotych. Są to spodnie do piżamy, albo mogą być to też takie spodnie po domu. Bardzo fajne. Tutaj jeszcze mamy koszulę w kolorze szarym. I tutaj mamy cenę dwadzieścia złotych. siedemdziesiąt pięć złotych kosztuje taka długa narzutka. Na dole z frędzlami, rękawek taki trzy czwarte. Bardzo fajnie to wygląda i myślę, że do jakichś jesiennych stylizacji świetnie by pasowała ta narzutka. Super. Nie wiem, dajcie znać, czy Wam się podoba, czy raczej nie. Tutaj obok w kolorze czarnym i tutaj mamy cenę sześćdziesiąt złotych. Z kieszonkami, długi rękaw. Na pewno jakby były inne kolory, to bym się zdecydowała. Tutaj, tutaj koszula, taka ala sukienka. I tutaj mamy cenę sześćdziesiąt pięć złotych. Za trzydzieści pięć złotych możemy kupić już takie bluzeczki w przeróżnych kolorach. Oczywiście bluzki z długim rękawem. I kochani, jestem już w sklepie Tedi. Postanowiłam wstąpić, jak jestem obok i widzę, że pojawiły się nowe dynie. Tutaj mamy cenę dwadzieścia pięć złotych. Są dostępne różne kolory. Tutaj mamy trzydzieści pięć złotych. Ta dynia już jest taka troszeczkę wyższa. I tu znalazłam jeszcze taką dekorację do postawienia na przykład na stole. Taki świecznik za trzydzieści pięć złotych.
Coraz więcej pojawia się ozdób. dziesięć złotych, takie małe dynie. Są dostępne różne kolory, różne wzory. Tutaj też mamy dziesięć złotych, piętnaście złotych. Troszeczkę mniejsze od tych, które Wam pokazywałam na początku. Tutaj jeszcze mamy w kolorze zielonym. dziesięć złotych. Chyba to jest jedna z takich najładniejszych dyń tutaj w Tedim. I od razu wpadły mi w oko właśnie te skrzaty. Może dlatego, że mają takie fajne czerwone e, czapki. Ogólnie są to chyba figurki ogrodowe, ale dlaczego nie możemy ich postawić w domu? Tutaj mamy cenę trzydzieści pięć złotych za taką większą, dwadzieścia pięć złotych taka mniejsza. Oczywiście nieodłączny element dynie. Bardzo fajnie to wygląda. Tutaj zwróciłam uwagę też na takie jeże. dwadzieścia pięć złotych, taki większy. Natomiast te mniejsze po piętnaście złotych z takimi zwisającymi nogami. I tutaj mamy grzyby, muchomory. Te brązowe bardzo fajne. I cena tych grzybów piętnaście złotych. I ten, i ten. Także powiem Wam, że nawet dosyć już rzeczy tutaj w Tedim. Taki liście za dziesięć złotych i są dostępne akurat u mnie dwa kolory, biały i beżowy. I bardzo dużo ozdób typowo jesiennych, które już Wam wcześniej pokazywałam, natomiast tutaj chyba jest nowość, taka ozdoba do zawieszenia za piętnaście złotych. I tutaj obok chyba nie było jeszcze tej gałązki. Ta gałązka kosztuje dziesięć złotych.
pięć złotych. Różne kolory. I takie liście do zawieszenia albo do przyklejenia na przykład do wieńca. Cena za taki komplet to pięć złotych. Takie dynie mi się spodobały, natomiast cena piętnaście złotych za takie drobne dynie. Tutaj mamy jeszcze liście, różne kolory i te liście też kosztują po pięć złotych. Także widzicie, coraz więcej ozdób na jesień, mimo że mamy jeszcze lato. Myślę, że pod koniec sierpnia zaczną się pojawiać już powolutku ozdoby na Boże Narodzenie, ale tak to jest właśnie w sklepach, że wszystko jest wcześniej. Tutaj jeszcze pokażę Wam kilka rzeczy na Halloween, ale myślę, że taki już typowo jesienny filmik będzie troszeczkę później. Dobrze, kochani, ja żegnam się już powolutku z Wami i słyszymy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!